Tak, to my i wy tańczymy tutaj zakręceni, zjednoczeni jak ja i ty, bo my tym tańcem wszyscy uniesieni. Pokażemy ci każdy gest, każdy krok, co ukryte w nas. Lubię to milion wejść, czy to jest nasz czas? Zobacz sam, jaka moc, ile łączy nas. To nie pop, to nie rock, to muzyki czas. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Niech tańczą, niech skaczą, niech patrzą, niech wszyscy się patrzą. Tak, to my i wy skaczemy, jak się trzęsie ziemia, bez wytchnienia jak ja i ty, bo my sprawiamy tylko pragnienia. Tak przez wszystkie dni, każdy dzień, każdy rytm tej muzyki czas. To nasz świat, to nasz styl, to miliony was. Z nami chodź, to nie wstyd, mijaj wiele miast. Czy to hit, czy to hit, to oceni świat.
Ręce w górę!
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy Się patrzą. Wow, wow, niech tańczą. Wow, wow, niech skaczą. Wow, wow, niech patrzą. Niech wszyscy się patrzą. Wow, wow, niech tańczą. Wow, wow, niech skaczą. Wow, wow, niech patrzą. Niech wszyscy się patrzą.
My chcemy przede wszystkim zareklamować nasze super warsztaty dla dzieci od 5 do 13 roku życia. Warsztaty są z robotyki. Mamy takiego najnowszy model Lego Mindstorms 3.
Teraz będzie Agnieszka.
Mamy też starszy model dwójkę i z takimi zajęciami startujemy dla dzieci tutaj w okolicy na Psim Polu i w Fabrycznej.
Nie przeszkadzamy Agnieszce. Kawalerze, nie przeszkadzamy. Bo Agnieszka teraz będzie pobijała rekord. Wow, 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 a my mamy wyniki, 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 uwaga kochani. Mamy wyniki konkursu z rzutem beczki piwa. Jak masz na imię? Andrzej. Andrzej, oto Andrzej. Jaki był wynik? Najdalszy. A nie mierzyliście, nie mierzyliście, ale wierzę, że chyba chłop kawał chłopa.
Wszędzie widać twoją twarz, gdy idziesz, oglądają się i każdy chce cię mieć. Nie masz litości, bawisz się, a miłość to dla ciebie blef. Nieważne, że spłynęła łza, dla ciebie to jest gra. I chociaż wiesz, że kocha cię, wykorzystasz go, potem już idzie precz. Uważaj, bo odwrócą rolę się. Będziesz moja, obiecuję ci. I masz banku to od dziś. Możesz wierzyć mi, a możesz nie. Będziesz moja, czy chcesz tego, czy nie. Będziesz moja, mówię ci. I masz banku to od dziś. Możesz wierzyć mi, a możesz nie.
Będziesz moja, mówię ci, i masz banku to od dziś. Możesz wierzyć mi, a możesz nie. Będziesz moja, to wiem, czy chcesz tego, czy nie. Będziesz moja, mówię ci. I masz banku to od dziś. Możesz wierzyć mi, a możesz nie. Będziesz moja, to wiem.
Orkiestra nie oszczędza sił, już trochę im brakuje tchu. Polejcie wina również im! Opa! Na parkiecie będzie dym! Bałkańskie rytmy, polska moc! Znów przetańczymy całą noc! I jeszcze jeden malutki wina w bar i znów ruszymy razem w takt!
Będzie się działo. Będzie głośno, będzie radośnie, muszę tańczymy razem całą noc.
I don't wanna give it up if you give me love enough tonight, and I wanna have you always by my side. I wanna make love so come on and taste a little wine. I can see it in your eyes, can see it in my smile. Tonight's gonna be the night our love light.
Trzymaj się na czas, dobrze zastanów, zanim coś powiesz i z siłą najcięższych dział, tym jednym słowem cały nasz świat zetrzesz w pył i dzieli nas już najlitsza ze ścian. I znów nie ufasz mi i nic nie jestem wart i nie wierzysz w żadne moje słowo. Gdy odwracasz wzrok, nie chcesz widzieć mnie, ja tylko znów chcę cię mieć przy sobie. Lubisz tańczyć do białego rana, uwodzić, zaskakiwać, lubisz to, kochana. Ja na ciebie bardzo lubię patrzeć, bo jesteś dla mnie wszystkim, jesteś moim skarbem. O, ty jesteś moim skarbem. Skarbem. Ty jesteś moim skarbem. Tylko ona jedyna, cała kina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, kocham ją.
Lubisz tańczyć do białego rana, tak tylko dla mnie zatańcz dziś, kochana. Ja na ciebie bardzo lubię patrzeć, bo jesteś dla mnie wszystkim, jesteś moim skarbem. O, ty jesteś moim skarbem. Skarbem. Ty jesteś moim skarbem. Tylko ona jedyna, ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, kocham ją. Ona jedyna, swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, kocham ją. Ona jedyna, swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, kocham ją.
Jesteśmy razem, ktoś gra na gitarze i nie pomyślisz, że mija czas. Weźmiesz do ręki swoją gitarę i razem z nami zaśpiewasz tak. Nastolatka, na, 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 cudne oczy.
Nie przejmuj się i śpiewaj tak. Nastolatka, na, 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 cudne oczy ma, na, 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 na. Nie przejmuj się, na, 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 i śpiewaj tak. Być może kiedyś znów się spotkamy. Być może kiedyś powrócisz tu i zaśpiewamy znów tę piosenkę i znów poznamy cudowny świat. Nastolatka, na, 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 cudne oczy ma, na, na, na. Nie przejmuj się, na, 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 i śpiewaj tak. Nastolatka, na, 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 cudne oczy ma, na, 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 nie przejmuj się, na, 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 i śpiewaj tak. Chwile młodości, a chwile wspomnień powrócą znów. Weźmiesz do ręki swoją gitarę i razem z nami zaśpiewasz tak. Nastolatka, na, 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 cudne oczy ma, na, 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 nie przejmuj się, na, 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 i śpiewaj tak. Nastolatka, na, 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 cudne oczy ma, na, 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 nie przejmuj się.
Jeśli była nastolatką, to co straciła? Ja tego nie mówiłem, ja tego nie mówiłem.
To było nocą, gdy księżyc jasno świecił, myślisz na pewno nie będzie swoich dzieci. Tak to bolało i sama nie wiesz czemu, jak to się stało. Oddałaś się, straciłaś cnotę, bo sama tego chciałaś, straciłaś cnotę i co? I już nie będziesz miała, straciłaś cnotę, bo co? Bo on nalegał wciąż. Straciłaś cnotę, bo co? Bo sama tego chciałaś, straciłaś cnotę i co? I już nie będziesz miała, straciłaś cnotę, bo co? Bo on nalegał wciąż. Skoczył do łóżka, chłopca łóżka, jemu nie dałaś, bo się bardzo bałaś, a on przemocą wziął wszystko, co miałaś. O, straciłaś cnotę, bo co? Bo sama tego chciałaś, straciłaś cnotę i co? I już nie będziesz miała, straciłaś cnotę, bo co? Bo on nalegał wciąż. Straciłaś cnotę, bo co? Bo sama tego chciałaś, straciłaś cnotę i co? I już nie będziesz miała, straciłaś cnotę, bo co? Bo on nalegał wciąż.
Straciłaś cnotę bosą, bo sama tego chciałaś. Straciłaś cnotę i zło, i już nie będziesz miała. Straciłaś cnotę bosą, bo nalega wciąż. Straciłaś cnotę bosą, bo sama tego chciałaś. Straciłaś cnotę i zło, i już nie będziesz miała.
Uwaga, uwaga! Mamy taką propozycję. Chodźcie zwycięzcy tutaj na środek, niech was widzą. Zwycięzcy turnieju przeciągania liny. Chodźcie do nas na środek. A teraz uwaga, jak pan... Chodźcie tutaj nagrody odebrać. Brawo, brawo, tak fajnie walczyli. Razem możecie bąbelki spożyć. Jak masz na imię? Michał.
Maciek. Kacper.
Czy wy trenujecie coś? O no, sportowiec, a ty?
Ja nic.
Ale kibicujesz Śląskowi Wrocław.
No tak. Cudo tam.
A czy
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Tak, to my i wy tańczymy tutaj zakręceni, zjednoczeni jak ja i ty, bo my tym tańcem wszyscy uniesieni. Pokażemy ci każdy gest, każdy krok, co ukryte w nas. Lubię to milion wejść, czy to jest nasz czas? Zobacz sam, jaka moc, ile łączy nas. To nie pop, to nie rock, to muzyki czas. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą.
I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. Pij, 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 tylko z pomarańczą. Skacz, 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 kiedy inni tańczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Wow, wow, niech tańczą. Wow, wow, niech skaczą. Wow, wow, niech patrzą. Niech wszyscy się patrzą. Tak, to my i wy skaczemy, aż się trzęsie ziemia. Bez wyróżnienia, jak ja i ty, bo my sprawiamy tylko pragnienia. Tak przez wszystkie dni, każdy dzień, każdy rytm tej muzyki czas. To nasz świat, to nasz styl, to miliony nas. Z nami chodź, to nie wstyd, mijaj wiele miast. Czy to hit, czy to hit, to oceni świat.
Ręce w górę!
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 tylko z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 tylko z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Wow, wow, niech tańczą. Wow, wow, niech skaczą. Wow, wow, niech patrzą. Niech wszyscy się patrzą. Wow, wow, niech tańczą. Wow, wow, niech skaczą. Wow, wow, niech patrzą. Niech wszyscy się patrzą.